Cześć kochani, tu SimMess, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Borejków. Bardzo Wam dziękuję, że tu ze mną jesteście i zapraszam Was jak zwykle do komentowania. I jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to do subskrybowania kanału. A teraz przejdźmy już do tego, co tu się ostatnio nam wydarzyło, bo myślę, że jesteście ciekawi, co będzie dalej. Jestem w ogóle bardzo ciekawa Waszych przemyśleń na temat postępowania Pawła, ale ich nie znam, bo nagrywam odcinki, jak wiecie, trochę na zapas, więc będą się one ukazywać dopiero we wrześniu, a ja nagrywam, jeszcze jest sierpień, słuchajcie, jeszcze jest sierpień i no nie znam w momencie nagrywania tego Waszych opinii na temat postępowania Pawła, na temat tego, co sądzicie o jego relacji z Antoniną, o jego relacji z Telimeną i generalnie na temat tego, co tu się teraz dzieje. Moi drodzy, aktualnie Paweł właśnie wrócił. Paweł właśnie wrócił do domu o, z wyprawy do Wrychester, gdzie udzielał wykładów na uniwersytecie. I za te wykłady postanowiłam jakby, że dostanie pensję, tak, dodatkową trzy tysiące simoleonów, plus, yy, moi drodzy, chciałam wam powiedzieć, że wygrał w karty. Wygrał w karty kolejny tysiąc dla łatwego liczenia, więc ja mu teraz o te cztery tysiące zwiększę, czyli to będzie dwadzieścia jeden tysięcy, tą końcówkę sobie odpuśćmy po prostu, tak mi będzie prościej. dwadzieścia jeden tysięcy simoleonów, proszę bardzo, czyli trzy tysiące dziewięćset osiemdziesiąt trzy, okej, dobra, fajna liczba, nie zaokrągła. I jak zapewne zauważyliście, w rodzinie nie ma Tosi. Ojej, ja nigdy wcześniej nie zwróciłam uwagi na to, jak te tablice wyglądają. Yy, przeczytaj notatkę, mój drogi. Zobaczymy, co też tutaj się ciekawego ktoś yy, napisał. Zobaczmy, zobaczmy, dowiedzmy się. Wierzę, że uda ci się przetrwać ten dzień. O nie! <laughs> Powiem Wam, że to jest mega, mega adekwatne. Słuchajcie, no Paweł jeszcze nie wie, że Tośki nie ma w domu. Paweł jeszcze nie wie, że Tośki nie ma w domu. Podejdź tu, mój drogi. Ojoj, czekajcie. Dobra, powiedzmy, że to jest notatka od, od Tosi. Ja to schowam, bo coś przestawiałam w M C C i zostawiłam na środku pokoju. No cóż. Paweł wrócił do domu i znalazł notatkę od, od Tosławy, która mówi, że Tosia zabrała dziewczynki, zabrała kota, żeby tutaj, wiecie, z głodu nie odszedł, i pojechała do ojca. To znaczy, no sama nie pojechała, bo ona raczej no miałaby pewnie problem z dziewczynkami, żeby i z kotem jeszcze, żeby sobie poradzić, dotrzeć na dworzec i tak dalej. Wysyłała telegram do ojca, żeby po nią przyjechał. No i ojciec po nią przyjechał, zabrali dziewczynki i pojechali do Wierzbowej Zatoczki. Ponieważ, po pierwsze, no Tosia ma już dosyć, jakby ona wie, że zawiniła, wie, że źle zrobiła, ale y, sytuacja w domu ją po prostu przerosła, przytłoczyła i I ona ma dość. To po pierwsze. Po drugie, jest zima. W tym mieszkaniu jest bardzo zimno. I ona po prostu nie jest przyzwyczajona do takich kiepskich warunków, jednak mimo wszystko ojciec zawsze on, o nią dbał. No i po prostu postanowiła pojechać do domu, przemyśleć sobie wszystko, zastanowić się, dać też Pawłowi trochę przestrzeni, żeby on sobie przemyślał sprawę i sytuację. Też, jak się pewnie domyślacie, jest trochę zła ten jego wyjazd, to znaczy zła. No ona się boi. Ona się boi, bo wie, że Paweł się spotkał z Telimeną. Ona jest tego pewna, tak? A jeśli się spotkał z Telimeną, to podejrzewa, że mogło dojść do czegoś między nimi. Nie ma co prawda pewności, nie ma, nie wie tego na sto procent, ale podejrzewa, że jak najbardziej mogło się tak wydarzyć. Napraw. Pytanie teraz, co z tym fantem zrobi Paweł? Tego nie wiemy. Myślę, że Paweł też musi sobie pewnie trochę te sprawy przemyśleć, zastanowić się. Teraz stwierdził, że po prostu on nie ma, nie ma siły po podróży, żeby podejmować jakieś konkretne działania czy decyzje, więc sobie tutaj teraz ogarnie, no tak, dom. No widzicie, w jakim stanie jest to mieszkanie. No i zobaczymy, co Paweł dalej zrobi i co tam się będzie działo u niego w rodzinie, jakie podejmie decyzje. Jest w dosyć trudnej sytuacji, no nie ma co ukrywać. Nie ma co ukrywać. Myślę, że on teraz się po prostu przejdzie do tego swojego ulubionego miejsca trochę poćwiczyć, trochę poobijać ten worek treningowy, bo zauważył, że to mu pomaga rozjaśnić umysł, więc pozwólmy mu to zrobić. Jak widzicie, ćwiczenia trochę działają. <laughs> Trochę działają. Mam nadzieję, że uda mi się Pawła doprowadzić do jako takiego stanu. Zobaczymy, czy tak, czy nie. On sobie tu teraz poćwiczy, a ja myślę, że my skoczymy sobie do innej części rodziny, a do Pawła być może jeszcze potem wrócę. No i zobaczymy, czy on sobie sprawy przemyśli i co postanowi zrobić.
No i jesteśmy, moi drodzy, w głównej rodzinie. Jemy śniadanie. Nie mam pojęcia, czy starczy dla wszystkich, ale wydaje mi się, że jest spora szansa, żeby tutaj tego jadła starczyło, więc mam przynajmniej taką nadzieję. Weźcie sobie po porcji. Młody zostanie jeszcze tutaj, super. Czy pies ma jedzonko? Pies ma, ma jedzonko. Wiecie co? Ojejku, jak wyście szybko zjedli. Tam, tutaj chłopaki jeszcze nie zdążyli przyjść, a starsi Borejkowie już wszamali. Wiecie co? Postanowiłam, że jednak chcę dać im tutaj proste życie, tak? Bo tak jak Wam mówiłam ostatnio, myślałam o tym, żeby to zrobić dopiero jak przyjdzie okres wojenny. Ale pomyślałam, że właściwie mogę im tu wprowadzić to proste życie. No teraz będą sobie chodzić i kupować na bazarze, a w okresie wojennym no będą musieli sami sobie radzić i sami sobie to jadło wytwarzać, no bo wiadomo, że wtedy z zakupem pewnych produktów mogą być problemy. Trochę od ostatniej aktualizacji niestety mi się gra przycina, ale powtarzam to dość często, więc pewnie jesteście tym już znudzeni. No cóż, będę zwracać na to uwagę i będę pewnie marudzić od czasu do czasu. Sprzątnij, moja droga, potem sobie możesz tutaj omówić różne techniki sadzenia ze swoim ukochanym mężem, porozmawiać o kompostowaniu. No chłopaków wyślę jak tu zwykle do pracy, no cóż mogę powiedzieć. Aha, tutaj dziadek widzę coś zaczął i nie skończył, więc ty może zrób mebel. Mm, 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 mm. Ozdoba ścienna to jest teraz najlepsze, co możesz uczynić. A ty jak skończysz rozmawiać, to też cię zapraszam, kontynuuj. Wanna, bo mamy rachunki do zapłacenia. Ja co prawda mam wanny do sprzedania i znowu to zrobię. Kurczę, przechodzenie do trybu budowania y, aktualnie to nie jest zbyt fajny pomysł. Myślę, że to nam na razie wystarczy. Y, chłopaki tu sobie będą robić, mam nadzieję. Y, Zuzanna, słuchajcie, bo ja Wam nie powiedziałam, a Zuzanna, tak jak gdzieś tam opowiadam na Discordzie, y, że Zuzanna pisze książki, co prawda ona ich nie wydaje, ona je sobie pisze do szuflady. Już nawet jedną napisała, czekajcie, zaraz gdzieś tu na półce ona powinna być. To jest chyba ta? Tak. Odwrotny balet oraz inne opowiadania. Zuzanna Borejko, ona pisze opowiadania, ja ich, tak jak powiedziałam, nie wydaję, ja je zachowuję w domu Borejków, na półce, mam nadzieję, że ich przez przypadek gdzieś tam nie sprzedam. Jak widzicie, pojawił się też tutaj na końcu korytarza kolejny pokój dla naszego Ignacego, przynajmniej póki oni mieszkają z rodzicami.
Beacie już jest spieszno, żeby gdzieś się wybrać, ale obiecała, że zaczekają do wiosny, więc no jeszcze zimę tutaj wszyscy razem myślę, że spędzą. Mój drogi, ty musisz skorzystać, potem sobie możesz, możesz sobie o, porozmawiać z ojcem. O śniegu możecie też pogadać, super fajnie. Dziadek poszedł pracować, babcia potrzebuje towarzystwa. Sprawdzam tylko, jak oni się wszyscy miewają. Mam nadzieję, że całkiem dobrze, bo pomyślałam, że najlepiej będzie, jak się wybierzemy z dziewczynami. Z dziewczynami wybierzemy się na targ. Mam nadzieję, że ten targ mi będzie y, działał. Nie podszedłeś tutaj do ojca pogadać? Aha, bo jesteś zajęty. Zmywasz! Ojej, jaki grzeczny chłopak, ale aż tutaj przyszedłeś zmywać? Cudowny. No dobra, no, no dobra, no to ty musisz poczekać w takim razie, aż tutaj syn do ciebie przyjdzie z tobą pogadać. Może w tym czasie przeszukaj kieszenie, yy, prania ci może kazać, na razie nie będę robić. Ble, ble. <laughs> Prania ci nie będę kazać robić. Boże, jaka to była dziwna składnia. Mm, możesz ewentualnie, yy, czekaj, czekaj, gdzie ty jesteś, mój drogi, wyładuj i odłóż. Yy, woda jest zrobiona, okej. Yy, dziewczyny, yy, borejkowe dziewczyny wybiorą się na zakupy. Mam nadzieję, że targowisko, które troszeczkę podrasowałam po pojawieniu się nowego dodatku, będzie działać. Dziewczyny przyszły, są dobrze ubrane, widzę, że pada śnieg. Gdzie ty idziesz, Dorota? Weź tutaj, porozmawiaj trochę z siostrą, możesz ponarzekać na zimną pogodę. Nie wiem, gdzie Dorota się wybiera. Pochwal ją szczerze. Właściwie trzeba ją odwiedzić, bo ona przecież urodziła dziecko i ja nawet jeszcze tego dziecka nie widziałam, więc musimy tam sobie do niej y, wskoczyć w którymś momencie. Porozmawiaj też z Zuzią. O, może być o przycinaniu. Nie ma problemu, młody. Młody, ty też musisz pogadać, więc sobie tutaj o, z babcią poentuzjazmuj się troszeczkę. I zobaczymy, co oni też tutaj sprzedają i co też się tutaj odbywa na tym targu. Beata, nie udawaj mi, że ty tu sprzedajesz. Widzę, że można jakieś owocki, warzywa kupić. Tutaj jakieś, nie wiem, co to są. Barwniki, o, super. Ale my świec nie robimy, więc raczej chyba nie będziemy świec kupować. A, zapomniałam zapłacić rachunki. Zaraz zobaczymy, czy młody coś sobie tutaj znajdzie ciekawego do kupienia. Tutaj są jakieś, o, jakaś książka? Kompendium kompozycji kwiatowych. To babcia by sobie mogła kupić taką książkę. Ciekawe, ile ona kosztuje. Babcia, chodź tutaj. Potarguj się z tym panem. Młody, o, młody, ty możesz kupić sobie triceratopsa. <laughs> Takie trochę bardzo, bardzo nowoczesne te zabawki, bym powiedziała, jak na ten czas. Ale okej, no niech będzie. U babcia, jak tam? Udało ci się ogarnąć tego pana? E, może być, no może być. Jest okej. Babcia się zgadza. Proszę bardzo, kompendium kompozycji kwiatowych, kup ten obiekt.
Chodź tutaj, moja droga. A czy tego, tego można kupić? Nie, to można tylko obejrzeć. No właśnie, bo ja tu coś postawiłam, tak żeby wyglądało, żeby było bogato. Beata, ty musisz do toalety, ale zanim pójdziesz do toalety... Kurczę, a czemu tutaj nie ma sprzedawców? O, tu jest, dobrze, tu chociaż jest, bo ja chcę tu coś kupić, więc... Ale czy mi nie zapisało? Ojej. Chwila. No nic, to skorzystaj. Coś mi się źle ustawiło, ale to nic. Mam nadzieję, że tu zaraz przyjdą jacyś sprzedawcy i będę mogła y, skorzystać z dobrodziejstw tego miejsca. A tymczasem tutaj sobie zrobimy, co musimy. Widzę, że tu będzie się odbywać bitwa na śnieżki. Babcia, babcia, może ty porozmawiaj z Dorotą trochę, pochwal ją. Um, możesz ponarzekać trochę na mroźną pogodę. Czy ci simowie mogą iść do pracy i robić to, co do nich należy? Halo, poproszę. O nie, dlaczego? To chyba będzie nieudany wypad na targ. Nie wiem, nie wiem, czemu ci sprzedawcy tutaj stoją zamiast zajmować się swoją pracą. Nie wiem, tak się zastanawiam, może oni tu dojścia nie mają. No nic, to może zrobimy to inaczej, bo widzę, że ci sprzedawcy po prostu nie mają zamiaru pójść do pracy. Więc podejdź tutaj, babcia, poomawiaj z tą sprzedawczynią zimową florę. Beatka, tutaj podejdź do tego pana. E, przyjaźnie się z nim przywitaj i myślę, że zrobimy po prostu w ten sposób, że zamówimy sobie dostawę do domu u tych państwa. Poprosimy, żeby y, odpowiednie produkty nam dostarczyli pod próg. No co tu dużo gadać. Czasem się tak robiło, zapłacimy im dodatkowo, ale ponieważ jak widać, nie wiem, może im towaru nie dowieźli i dlatego oni tutaj tak stoją i czekają. W każdym razie e, pani Borejko stwierdziła, że jest zimno i że nie ma sensu tutaj czekać z nimi na tą dostawę. E, Wracamy do domu, a jak będą, będą produkty, to oni tutaj dostarczą. Po prostu wyślą kuriera i dostarczą. Takie rzeczy sto lat temu też się działy. <laughs> To nie jest mój wymysł. No tyle tylko, że trzeba było się po prostu umówić ustnie albo wysłać notatkę na przykład przez służbę. My służby nie mamy, ale poradzimy sobie. No, poradzimy sobie. Przyszliśmy, nie kupiliśmy, ale jakoś sobie poradzimy. Myślę, że możemy wracać. Młody jest zmęczony, więc młody, proszę cię bardzo, ja ciebie już wyślę. Wy sobie, dziewczyny, tutaj widzę, plotkujecie. O, jak fajnie rodzinnie w toalecie. Super. No skoczmy sobie w takim razie, wiecie co? O właśnie, a może zróbmy tak. Małego wysłałam do domu, bo on jest zmęczony, ale z dziewczynami tak sobie myślę, że skoczymy i odwiedzimy Dorotę. No i jesteśmy sobie tutaj w domu Dorotki. Ty się, moja droga, już widzę, ubrałaś po domowemu. No trudno, okej. Okay. Gdzie ty idziesz, kochana?
A, pewnie idziesz do góry, bo na górze pewnie jest dziecko. Chodźcie w ogóle, przywitajcie się tutaj z panią Górecką. A nie, przyszłaś sobie pograć z panią Górecką. No dobrze, przyjdźcie, przywitajcie się. Nie wiem, dlaczego nie znasz y, swoich... Zaraz, kim oni dla niej są. Ona jest ich ciotką. No dobra, to nie wiem, jak to się nazywa, ale okej. Podejdźcie tutaj, e, porozmawiajcie trochę, e, pochwal chłopaków. Możesz też pozachwycać się pięknymi motylami. Beatka, jak ty się czujesz? E, o, Beatka sobie tutaj rozmawia, okej. Szukamy dziecka. Szukamy dziecka, bo ono gdzieś tu jest. O, jest! Zobaczcie, jest! Nie wiem, jak się nazywa dziecko. <laughs> Nie pokazuję, ale to nic. Dobrze. Yy, proponuję może... Babcia tutaj widzę poszła, no poszła sobie pogadać, no to pogadaj sobie. Zuzia. O, Zuzia, ty podejdź. Ty podejdź tutaj do małego, on śpi, więc gdybyś mogła tutaj może... Och, bardzo głodny jest. A możesz go nakarmić? Karm go z butelki. Podejdź tu, nakarm go. Właściwie czemu nie, Zuzia? Zaraz tutaj podejdzie, podejdą pozostałe, sobie popatrzymy na niego i może go postarzymy, słuchajcie, skoro już tu jesteśmy. Bo on się urodził dobrych parę dni temu. Ja mam starzenie się zatrzymane z tego względu, że gdyby oni mi się starzeli zgodnie z planem, to ja bym niczego nie zdążyła tutaj zrobić, jeśli chodzi o fabułę, więc oni się starzeją tak, jak ja im każę. Chodźcie tu wszyscy. Dlaczego chłopacy są nieswoi? Pewnie jest im zimno. <laughs> Oj, dziecko śmierdzi, ojoj. Tak? Dziecko śmierdzi? Pewnie tak. Zmień brudną pieluszkę. No jak już tutaj jesteś, no już się zaczęłaś zajmować, to się zajmuj. Ojojoj, ojojoj, no straszne. Beata, <laughs> Beata znudzona. Beata, chodź tu. Weź dziecko, popodrzucaj, trochę się rozerwiesz. A czemu jesteś zawstydzona? Podejdź tu, co się stało? Kiepskie oceny. A, no tak, bo ty znowu do szkoły nie poszłaś. Miałaś zrezygnować z tej szkoły. Dziewczyna, po co ci to? Męża sobie znajdź. Eee, podrzucaj, chodź tu podrzucaj. O, babcia musi siusiu. Babcia musi siusiu. Już, babcia, już. Już, zaraz, zaraz się tym zajmiemy. Ojej, czwarty poziom umiejętności wychowawczych. Beatko, to ty się musisz chyba o drugie dziecko postarać. No tak, tak, żartuję, żartuję. Żartuję, nie denerwuj się. E, tak teraz podkładam głos pod babcię. Przytul maluszka. Chodźcie, wszyscy będziemy dziecko postarzać. Przewiń postarz. Mam nadzieję, że się gra nie zawiesi. Wiecie co? Czekajcie, ja to zapiszę. Postarz. Babciu, czyń honory. Prababciu. Nie, babciu. <laughs> Babciu. O Boże, Boże, a cóż to wyskoczyło? A czemu pan Górecki jest zły?
Ech, bo mu zimno. To wszystkim jest zimno. To się przebierzcie w jakieś ciepłe ubrania, a nie marudzicie. Jaki blondasek, też po tatusiu. Dobrze, babcia musi iść do toalety. A ja zaraz się zajmę w kasie naszym maluchem. No dobrze, babcia. Odłóż maluszka. Boże, gdzie ty idziesz z tym dzieckiem? Paulina! Nie musisz go brać ze sobą do toalety. Kobieto, będziesz z nim sikać na rękach? Serio? Serio? <laughs> Nie. Nie, to co się ostatnio, słuchajcie, dzieje w Simsach, to jest jakiś dramat. Dobra, ja go edytuję. Tak się nasz maluszek prezentuje przed przemianą. Ma znowu jakąś dziwną, tak, jeszcze źle przetłumaczyłam, w sensie zrobiłam głupią literówkę. E, dobrze, zróbmy z niego przylepę, niech ma. Przylepę? E, niech będzie rezolutny. No tak, tak, dobrze, będziesz rezolutny. I zaraz zobaczycie go po tym, jak się nim zajmę. No dobrze, i tak się prezentuje przeuroczy Henio Górecki. To jest jego strój na co dzień. To jest jego strój oficjalny do spania, imprezowy taki sam jak oficjalny, do pływania. Na ciepłą pogodę taki sam jak zwykle, tylko będzie na bosaka biegał, no jak to dzieci na wsi. Taki ma strój na zimę numer jeden i taki ma strój na zimę numer dwa, ponieważ no, jest zima, więc niech sobie ma dwa chłopak dodatkowe stroje. Mam nadzieję, że mały Henio Wam się podoba. Ja prawdę mówiąc jestem zachwycona, uważam, że jest przesłodki. Mogłabym mu jeszcze rzęski dodać i w sumie oczka zmienić, ale a już nie będę. Już nie będę. Za dużo roboty. <laughs> No i moi kochani, jesteśmy znowu tutaj w domu, tym razem Góreckich. Tomasz i jego brat rozmawiają z pewną młodą damą, która zapukała późnym wieczorem do ich domu, prosząc o pomoc, ponieważ przyjechała tutaj z matką w odwiedziny do dziadka. No i niestety dziadek, ponieważ bardzo źle się czuł, nie mógł po nie wyjechać na stację, a niestety no jest bardzo, bardzo zimno, yy, pada śnieg, są ogromne zaspy i dziewczyny nie zdołałyby dotrzeć, yy, ponieważ dom dziadka jest na wyspie, nie zdołałyby dotrzeć yy, do tego domu, a jeszcze przy okazji mama Ewy się potknęła i skręciła kostkę, więc tutaj Kacper zdaje się, że rozmawia z nią teraz i będzie próbował znaleźć, po, pobiec po doktora. Nie wiem, czy mu się to uda, no bo już jest bardzo późno, ale zobaczymy, spróbujemy tutaj dziewczynom pomóc. Mam nadzieję, że, że wszystko się dobrze skończy i że rano będą mogły wyruszyć w dalszą drogę.
Ojoj, panna się chyba wystraszyła. <laughs> Albo panna ma jakieś ciekawe cechy. A właśnie, poznaj ją, to się dowiemy, jakie ta panna ma y, cechy. Dowiedzmy się czegoś więcej o niej może. Ojoj, zdobyta charyzma. I co? Jakie ta panna ma cechy? Jeszcze się nie, jeszcze się chyba nie dowiedzieliśmy. Porozmawiaj z nią w takim razie o zainteresowaniach. Narzekaj na śnieg, że gdyby nie ten śnieg, to nie byłoby całej tej przykrej sytuacji, chociaż akurat dla was, moi chłopcy, to jest sytuacja całkiem przyjemna, bo panna jest urodziwa, wydaje się być sympatyczna. Zobaczymy, czy coś z tego nie wyniknie. A tymczasem jeszcze chciałabym zaprosić Was na krótką cutscenę i krótką chwilę z Pawełkiem.
Gratuluję wygranej, panie Borejko.
Tak, jak widzieliście na cutscenie, Paweł wygrał, postawił pieniądze na jednego z bokserów i wygrał, więc ponownie dzisiaj <laughs> i lecimy z kodem, e, moi drodzy, ponieważ Paweł całkiem ładną sumkę zgarnął, e, sześć tysięcy simoleonów. E, I zaczyna się, słuchajcie, wciągać troszeczkę w ten sport. E, Konkretnie nie mówię o boksie, tylko o O hazardzie mówię. Jest zmęczony, wrócił do domu, licencjonował utwór, który jak się tutaj okazuje zyskał popularność i w niedzielę o dziewiętnastej będzie wręczenie nagród. No zobaczymy. Zobaczymy. Do niedzieli to jeszcze w sumie sporo czasu. Ale wiecie co, no jest taka sytuacja, że on, on się czuje samotny w tym domu. Cieszy się bardzo ze swojej wygranej. Cieszy się z tego, że jego utwór zyskał na popularności. Cieszy się z tego, że mu w pracy całkiem dobrze idzie. Jak widzicie, pieniędzy nie brakuje. Tak, nie brakuje. Miało być dwadzieścia siedem tysięcy, a nie sześć tysięcy. Cała ja. Pieniędzy nie brakuje. Być może wkrótce będzie go stać na przeprowadzkę, na to, żeby y, zamieszkać z Tosią i dziewczynkami w lepszej dzielnicy, w lepszym domu. I tak właśnie sobie teraz myśli i się zastanawia, co tu zrobić i jak rozwiązać swoje aktualne problemy. No i zobaczymy, słuchajcie, ale to zobaczymy już w kolejnym odcinku. Myślę, że Paweł wybierze się porozmawiać z Antoniną. Czy z tej rozmowy coś wyniknie, czy nie, to się okaże. Zobaczymy. Zapraszam Was jak najserdeczniej do oglądania. A tymczasem żegnam się już z Wami. Życzę Wam miłego simowania. Dziękuję, że ze mną byliście. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia i pa pa.